Witam. Dzisiaj chciałem pokazać mój nowy nabytek, żeby samemu nie tarkować ziemniaków na takiej zwykłej tarce. Praktycznie ta maszynka ma takie same ostrza jak tutaj taka zwykła tarka. Może szybciutko ją rozbiorę. O. Proszę, są identyczne ostrza jak w takiej tarce. Nie chce się komuś mielić ziemniaczków, a że mi też się nie chce, nie siadłem ostatnio na Allegro i kupiłem taką maszynkę, która kosztowała gdzieś w granicach około 250 zł razem z przesyłką. Jest litewskiej produkcji, powszechnie nazywana ciorką. W instrukcji jest podane, że tarkuje tych ziemniaków 80 kg na godzinę. Sama maszynka waży 6,5 kg. Tutaj jest ze 3 kg, 2-3 kg ziemniaków. Może pokażę, jak to działa. Na koniec, żeby się nie bawić też z cebulką, wrzucimy i cebulkę. Też sobie poradzi.
Jak sami Państwo widzicie, sprawność maszynki no, jest zajebista. Więc no, naprawdę fajna sprawa. 250 zł, ile mniej roboty.